Cześć, jest bardzo późno w nocy, więc to jest idealny moment, żeby nagrać coś na serwis z filmami. Jest, jest dokładnie... Nie, już robiłem dużo razy ten żart, a poza tym patrzę się w monitor, więc jakim cudem nie mógłbym... Więc zapraszam was na kolejną bardzo rzetelną recenzję renomowanego fanpage'a. Fanpage'a, który kiedyś właściwie zainspirował mnie do stworzenia <laughs> tak poważnego dzieła kinematograficznego, jakim są materiały tego pokroju. Mam nadzieję, że mieliście dzisiaj świetny dzień i że nadal trzyma się was super pozytywny humor. Ale nie dlatego, że tak bardzo was kocham i o was dbam i troszczę się o was, tylko <laughs> dlatego, że dzisiaj będziemy recenzować smutne filmiki. Muszę was ostrzec, wasz dobry humor już prawdopodobnie nigdy nie wróci. A i w porównaniu do poprzedniego odcinka, wedle waszych porad przestawiłem kamerę, dlatego że dźwięk się zmieniał wtedy, kiedy się odwracałem bokiem i tak dalej, więc kiedyś się tam przypomnę, kiedy będę chciał założyć Patronite'a czy coś. I tak naprawdę nie jestem pewien, nie jestem pewien, czy mam do czynienia z naprawdę, okej, no trochę wyrafinowanym humorem i żartownisiowaniem, czy <laughs> faktycznie realnie założoną stroną o smutnych rzeczach, <laughs> która nazywa się Smutne Filmiki. To trochę tak, jakbyśmy, <laughs> kiedy uważacie, że jesteście śmieszni i, i, i wołacie sami o sobie jako o, zobacz, ten śmieszny koleś znowu idzie. To trochę chyba tak działa. Okej, cofam, cofam wszystko, co powiedziałem przed chwilą. I pamiętam, że kiedy pierwszy raz wszedłem na tą stronę, to, <laughs> to dokładnie takie miałem wrażenie. Miałem wrażenie, że ktoś, kto ją stworzył, jest całkiem niezłym artystą. Dobra, ale starczy tego przydługiego wstępu. Zabierzcie swoje chusteczki, bo będziemy dzisiaj bardzo dużo płakać. Nie wiem, czy ze śmiechu, czy ze smutku, z głębi serca. Więc co my tu mamy? Płaczącego mężczyznę z podpisem: jeśli mężczyzna płacze przez kobietę, to oznacza to, że była dla niego warta więcej niż cały świat. I tutaj pojawia nam się pytanie stricte naukowe. Ile tak naprawdę jest wart świat? Czy mówimy o konkretnej pieniężnej walucie? Czy może mniej określonych rzeczach? Być może powstały już jakieś badania na ten temat. Niestety, przyznam się, nie zrobiłem researchu, nie wiem, ile jest wart cały świat. Ale również pozwolę sobie zdementować i podważyć tę tezę przedstawioną na obrazku, na kawałku sztuki. Jak jakaś kobieta zapierdoli ci całe, całe twoje pieniądze i ucieknie, no ja bym się też rozpłakał. Właściwie to mam teraz jakieś pięćset trzydzieści dziewięć różnych sytuacji, w którym, w których mógłbym się rozpłakać przez kobietę. To by było na przykład wyrywanie paznokci <laughs> kombinerkami. Nie, nie chodzi tylko o kobietę, ale w sensie myślę, że <laughs> uroniłbym jakąś łezkę. Lecimy dalej w tą szaloną podróż. Co dzieje się z człowiekiem, kiedy pęka mu serce? Nic.
Zupełnie nic. Przecież żyje, pije herbatę, bierze prysznic, czyta książki, czasem nawet się uśmiecha. Z tym, że każda z tych czynności nie ma najmniejszego sensu. Ja trochę nie rozumiem, bo, bo w sensie, kiedy komuś pęka serce, to lekarze mają naprawdę kilka chwil, żeby załatwić mu nowe. I w zasadzie jestem niemalże pewien, że, że ktoś z pękniętym sercem nie... Czy to się nie nazywa jakoś tam wylew czy coś? Nie jestem specjalistą, ale nigdy nie widziałem jeszcze kogoś z wylewem <laughs> robiącego sobie herbatę, czy tam biorącym prysznic. <laughs> Okej, to są, to są te tytułowe smutne filmiki, z których słynie ta strona i nie jestem pewien już, co jest prawdą, co jest rzeczywistością, co jest snem, a co nie, ale <laughs> chyba nie jestem w stanie uwierzyć, że, że ta strona nie jest prowadzona przez kogoś, kto rozumie, kogoś, kto... Więc jeżeli ktoś robi te filmiki kompletnie świadomie i satyrycznie, oddaję pokłony, bo to jest to, czego ja szukałem. Smutna historia o nieszczęśliwej, lecz prawdziwej miłości. Ania, dziewczyna Michała. Kur... Co jest? Kto robi te filmy? Przecież nie da się w ogóle czytać tak szybko. Co ja mam stopować, robić screeny? Ania, dziewczyna Michała. Pozdro Michał. Blondynka, dziewiętnaście lat, szczupła. Michał, chłopak Ani, szatyn, dwadzieścia lat. Dobrze, że napisali, że chłopak pewnego dnia Ania i Michał jechali na motorze bardzo szybko. Około dwieście kilometrów na godzinę. Dziewczyna prosiła... <laughs> Jeszcze nie umiem czy... Dziewczyna prosiła go, aby zwolnił. Bała się. Chłopak odpowiedział... Chłopak odpowiedział na to: nie bój się, tak jest najlepiej. <laughs> Krzychu, lat czterdzieści, łysy, sprzedał swojej żonie lepę. Ona mu odpowiedziała: Krzychu, boję się. A on do niej: nie bój się, tak jest najlepiej. Ania: proszę zwolnij, zrobię wszystko, co będziesz chciał, tylko zwolnij. Dobrze, skarbie, wtul się we mnie tak mocno, jakby to było nasze ostatnie spotkanie. I coś czuję, <laughs> coś czuję, że to będzie ich ostatnie spotkanie. Mhm. Ania się trochę zaniepokoiła słowami Michała, ale przytuliła go. Michał spytał, czy mogłaby zdjąć jego kask i założyć na siebie. Zgodziła się, założyła. A chłopak: a teraz mnie pocałuj i powiedz, że mnie bardzo kochasz. I powiedział serduszko, serduszko. Pocałowała go i szepnęła do ucha, że bardzo go kocha. Jestem... Stop! Stop, jestem... Chciałem tylko zakomunikować... Zepsułem. Chciałem tylko zakomunikować, że mnie porwała ta historia i chętnie dowiem się, co jest dalej. Następnego dnia w gazecie pisało, kurde debilu, mówiło, mówi się Pisze się, było napis. Pisało, że zdarzył się wypadek, zginęła jedna osoba. Okazało się, że to kierowca motoru w połowie drogi powiedział, że hamulce nie działają. Oddał swojej dziewczynie kask, kazał jej powiedzieć, że go kocha i poczuć ostatni pocałunek, po czym oddał swoje życie za nią. Hej, i okej, już miałem się wzruszać, ale coś mi tu nie pasuje. Coś mi się nie wydaje, że kiedy zapierdalasz dwieście kilometrów na godzinę i, i hamulce nie działają, to, to przeżyjesz tylko dlatego, że miałeś kask. Czy miałaś kask? Na pogrzebie chłopaka dziewczyna dziękowała mu ze łzami w oczach za to, że poświęcił swoje życie dla niej. Dzięki, wszystko. Teraz już jakby jesteśmy kwita. Koniec. Jeśli się podobało, łapka w górę i subskrypcja i klikajcie w dzwoneczek. O, jaki, jakiś kotek w ogóle i napis oznacz osobę, na której ci zależy, po to, żeby weszła w powiadomienia, przeczytała ten post i poczuła się szczęśliwa. Myślę, że przypomnę sobie o tym poście, kiedy jeden z moich znajomych dla przykładu yy, pożyczy hajs od mafii, będą <laughs> chcieli mu uciąć nogi, będzie miał depresję, yy, nieuleczalną chorobę, cała rodzina mu zdechnie. No ale jeżeli w ten sposób mogę mu pomóc i będzie mógł poczuć się szczęśliwy, dla ciebie wszystko, kumplu. Jezu, żyletki! Wakacje są, ja sobie nie... Nie, tego akurat nie oglądam. Strona została zdemaskowana. Cytat Paulo Coelho. Umiera się nie dlatego, by przestać żyć, lecz po to, by żyć inaczej. Być może myśli Coelho to, to jeszcze nie jest coś, co jestem w stanie ogarnąć swoim umysłem. Może niesłusznie się z niego śmiejemy. Wiecie, było w historii bardzo dużo ludzi, którzy byli niedoceniani w swoich czasach. Znowu czarne, białe, o co tu chodzi? Nie jestem pewien, czy mam ochotę na kolejny cytat ze strony temyśli kropka p l, więc może, <laughs> może przeczytam kolejny wspaniały. Pewnego dnia pewna dziewczyna. O, teraz lecicie wolno, co? Poznała w internecie. Okej, bo to jest ten element tajemnicy budowany przez wielokropki. Pewnego chłopaka. Zaczęli ze sobą pisać, pisać czułe slowka. Czy to jest jakiś słowacki czy coś? W sensie nie znam słowackiego, być może to jest jakiś czeski, ale, ale brzmi jak czeski. Wysylane buzi- buziaczki. Robiło się bardzo miło. Pisali ze sobą coraz częściej i częściej. Coraz trudniej było im się żegnać. Znajomość rozwijała się coraz bardziej i bardziej. Wysyłał jej coraz więcej. To nie jest, to nie jest nawet jeszcze element kulminacyjny, a już mamy tak bardzo istotny element świadczący o dojrzałości tej relacji. Gdy to widziała, uśmiechala się. Jej zaczęło zależeć. Jemu też. Powiedzieli to sobie, ale nie wiedzieli, co zrobić dalej. Nie mogli się dogadać, ale w końcu podjęli decyzję. Ze spróbują związku na, związku na odległość. Wtedy on po raz pierwszy napisał: Spierda... Mam trzy siusiaki. To jest śmieszne, mnie bawi, że ma siura na głowie. <laughs> Tak naprawdę napisał: kocham cię, skarbie. Z tą tutaj tym, no ja wiem, że to jest serduszko. Ona napisała to samo. Przez pierwszy tydzień było jak w bajce. Mimo że byli od siebie daleko i mimo że nigdy się nie widzieli, byli ze sobą bardzo szczęśliwi. <laughs> Może, może to dlatego nigdy nie widzieli się w rzeczywistości. Czasami tak bywa w internecie. Czasami tak bywa, że ludzie się zawodzą, kiedy okazuje się, że nie są tak przystojni i ładni, może jak sami chcieliby wierzyć, albo jak pokazują to w internecie. On się bardzo o nią martwił, bał. Jej zaczęło bardziej zalezać, aż... Nie, nie umiem czytać bez tych polskich znaków. To nie jest już... To przestało być zabawne kilka odcinków temu, aż pierwszy raz się sprzeczyli. Czy jest taki czasownik sprzeczyć się z kim? Ej, okej, jest. Sprzeczać się z kimś. Muszę to sprawdzić. Ona bardzo tego żałowała. Przepraszała go i płakała. On jej wybaczył. W sensie co ona płakała, że się pokłócili i on <laughs> jej wybaczył to, że się pokłócili. Ale coś się jednak popsuło. Nie wysłał jej, nie wysyłał jej już serduszek. Okej, to może być mały spoiler, ale wydaje mi się, że skoro ona potrzebowała tych serduszek, to może nie do końca była człowiekiem. Pomyślmy, jaka rasa mitycznych stworzeń yy, żywi się serduszkami. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jakieś wampiry czy coś. W sensie ona w takim razie traktowała go kompletnie przedmiotowo. Co, skończyły się serduszka? No to kurwa, może se nowego znajdę. Kochała go, naprawdę. Ona cierpiała sama po cichutku. On przestaje prawie pisać. Ona bardzo to przeżywa. Nie, nie wytrzymam tego napięcia. Musimy sobie zrobić przerwę. Dobra, już. Myśli, że to jej wina. Boi się go stracić, ale też nie chce narzucać. Przestają pisać, tracą kontakt. Ona cały czas płacze. I tak się skończyła ta piękna dla niej bajka. To jest niemalże biały wiersz, a w poezji chodzi o to, żeby samemu dotrzeć do sedna, więc nie będę wam narzucał własnej interpretacji. Nie, nie, nie jestem pewien, czy mam czas i ochotę, żeby <laughs> czytać kolejny film, ale z drugiej strony, fuck, ja mam wrażenie, że tyle mnie ominie i tyle was ominie. Że w zasadzie wy możecie sobie wejść tutaj sami, ale to nie, to chodziło, żebym ja... Come on, czy to jest jakaś alegoria tego, co zrobił Jakubiak kiedyś, <laughs> czyli obwiesił kurwa cały teren jakiejś tam firmy swoim C V dziesięciometrowym? W sensie, <laughs> w sensie ja jestem świadomy, że to jest wszystko nie na poważnie. Bo robienie tak osobistego filmiku, bo robienie tak osobistego filmiku, wiecie, z tymi różnymi emotkami, ten, jakby mającymi symbolizować natężenie ogromnych emocji, skrajnych, walczących ze sobą i rozrywających od środka. No to, to nie, kurwa, wkleję na jakiś fanpage, może wejdzie i kiedyś zobaczy. A jak nie, to <laughs> niech się domyśli. Domyśl się. Kur... Brak polskich znaków, przewijam.
Halo, to, to nie jest nawet smutny filmik, tutaj się przytulają i całują. Smutne filmiki to jest strona oszustów. Przyszedłem po smutne filmiki, co dostaję... Kurwa, jak się przytulają i całują i się uśmiechają. Ocena zero na dziesięć, przykro mi, starałem się. Ta strona to scam, dziękuję, na dzisiaj to wszystko. Możecie podsyłać mi więcej różnych rzetelnych, fajnych do pośmiania, ciekawych fanpage'y, które bardzo chętnie zrecenzuję gdzieś w dalszej przyszłości. Ja ten, cześć. Nie wiem, po co wstaję, bo <laughs> przecież i tak będę siedział przed kompem. Ale że niby tak jak w programach, że wychodzą, koniec, studio, wyłączamy ten, lampy.
Hej, spokojnie, nie martw się. Wiem o tobie wszystko.